Co to ma znaczyć? Niech pan puści! To nasza woda, niech pan puści! No to pan...
Ojej, jak
No, niech pan puści! Niech pan... Proszę puścić! Niech pan puści!
Dzień dobry kochani, witam wszystkich przeserdecznie, bo dzisiaj specjalny odcinek z Kolumbii poświęcony sportom ekstremalnym. Zabiorę Was na rafting po przesympatycznej rzece Suarez. Rzeka ta charakteryzuje się tym, że ma wszystkie 5 klas raftingu. Także od bardzo, bardzo, bardzo fajnego płynięcia sobie z nurtem rzeki, spokojnym nurtem rzeki, po bardzo ekstremalne, <laughs> ekstremalne progi. Na jednym z nich zresztą wywaliliśmy się do góry dnem. Przez 20 sekund byłem pod wodą. To było <laughs> najgorsze 20 sekund w moim całym życiu, podejrzewam. Następnie zaproszę Was do parku linowego ze wszelkimi atrakcjami, w tym z rowerami powietrznymi. Fantastyczna sprawa. Jeżeli ktoś będzie miał kiedykolwiek możliwość przejechania się rowerem po linie, to zachęcam, bo jest to zupełnie inna <laughs> jakość jeżdżenia na rowerze. Mamy też, później będzie paragliding nad przepięknym kanionem Chicamocha, a zakończymy oczywiście, ja zakończę w pięknym stylu, pięknym skokiem z bungee, najwyższym w całej Ameryce Południowej, wynosi on 140 metrów. Zapraszam serdecznie, miłego oglądania. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o polubienie, proszę o komentarze. Zapraszam.
Do szczęścia, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Jak można się nudzić, jak można marudzić, że świat jest smutny, że jest źle, nie rozumiem, nie. Jak można faktycznie na świecie jest ślicznie. Niech ten, co gdera, przyjdzie tu, a ja powiem mu tak, ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosny płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew.
Teraz czas na rowery. To już będzie lajtowo. Takim rowerem powietrznym to się jedzie bardzo prosto. Listo. Kochani, po takich emocjach <laughs> musiałem się wycząć na fotelu. Ale super sprawa. To naprawdę niesamowite uczucie znaleźć się przez 20 sekund totalnie pod wodą, gdzie woda nacierała, gdzie ponton był nade mną, a ja pod nim. Nie wiadomo było, w którą stronę. No był to hardcore. Pierwszy raz się topiłem, no w ogóle. No, w takiej sytuacji ekstremalnej byłem. Także były emocje, ale przeżyłem. No i jest to fajne. Teraz jest co wspominać.
Wielki kanion Chicamocha. Jestem na wysokości 1600 metrów nad poziomem morza. A tutaj zobaczcie, jak sobie ktoś piękny dom postawił. No z takim spektakularnym widokiem to bajka. Na obie strony kanionu. Kanion jest tutaj i jest tutaj za tym.
Distance 1 kilometer. Duration 3 minutes 17. Distance 2 kilometers. Duration.
Que rico. Gracias. Vini, how was your flight?
Yeah, it was good. <laughs> Thank you very much.
Okay, welcome.
Yeah.
Flaga Departamentu Santander nad pięknym kanionem Chicamocha.
Słuchajcie, czasami trzeba być nienormalnym. 140 metrów. Z takiego wagonika będziemy skakać. Znaczy ja będę skakał. Trzymajcie kciuki. I z tej platformy tam daleko się skacze. No i odjeżdżamy do platformy. Kurczę. 140 metrów. Robi to wrażenie. No, kolejka na Kasprowy. Coraz bliżej, coraz bliżej.
Okay, ready, 3, 2, 1, bungee! Okay, ready, 3, 2, 1, bungee!
I kramik zamykamy i wracamy.